Witam Państwa w Ratajskim Fyrtlu Kultury. Czy tęsknią już Państwo za wakacyjnymi przygodami i wyjazdami? Jeżeli tak, to być może niesłusznie, bo we wrześniu wiele dzieje się właśnie tutaj na Ratajach i o tym, co się dzieje, opowiemy właśnie w naszym programie. A kto mimo to będzie czuł tęsknotę za wakacjami, niech obejrzy naszą ostatnią relację z letnich półkolonii. Zapraszam.
Dla psów na początku. Wprowadzają po to, żeby pies już się na
Wyścigi psich zaprzęgów, pokazy, konkursy. Tak wyglądał psi piknik, który odbył się w niedzielę czwartego września na polanie przy osiedlu Rzeczypospolitej. Na imprezie zjawiło się mnóstwo czworonogów razem z właścicielami. Tylko w samym konkursie piękności wzięło udział ponad pięćdziesiąt piesków. Imprezę zorganizowała Spółdzielnia Mieszkaniowa Osiedle Młodych, Dom Kultury Jędruś z osiedla Armii Krajowej. Współorganizatorem była klinika weterynaryjna MyPet. Panie doktorze, to co mnie tutaj tak bardzo podbudowało na tym pikniku, to to, jak te psy się zachowywały. Nie było praktycznie żadnych tutaj sytuacji takich, takich napięć.
Nie wiemy, czy uda się zorganizować za rok, czy za dwa lata, ponieważ wiem, że w planach są też inne festyny.
Wszystkie psy w zgodzie się bawiły.
Psi piknik jeszcze powróci co dwa lata.
To prawda, nasza obecność to tutaj to nie jest tylko poradnictwo, to nie są tylko konsultacje i takie ogólne przeglądy lekarskie, ale przede wszystkim zabezpieczenie pikniku pod względem bezpieczeństwa.
Planuję naprawdę, że co dwa lata, bo tematów do zorganizowania jest bardzo dużo, ale kto wie, być może inny dom kultury z innej części Rataj pochwyci ten temat i będą chcieli tak samo jak tutaj Osiedlowy Dom Kultury Jędruś organizować dla Państwa takie spotkania.
Obawialiśmy się, że będą pogryzienia, że będą różnego rodzaju interwencje wynikające na przykład z jakichś omdleń czy, czy, czy sytuacji, no, mm, które zdarzają się wtedy, kiedy dużo psów jest blisko siebie, ale tak naprawdę nie mieliśmy tej pracy interwencyjnej zbyt dużo i muszę pochwalić wszystkie psy, wszystkich właścicieli, którzy praktycznie no, są autorami tego psiego posłuszeństwa, że tutaj psy są naprawdę grzeczne, są wychowane, są zrównoważone, są pokojowo nastawione.
Czyli tak. Do rozpoczęcia parady myślę, że takie pięć do dziesięciu minut. Także jeszcze chwilę dla siebie macie. Wszyscy, mam nadzieję, czas mówi, tak? pięć dziesięć minut do rozpoczęcia parady. Także wszyscy ci, którzy chcą wziąć w niej udział.
Przyjemna praca.
Uczestnicy psiego pikniku to zwierzęta wyjątkowo kulturalne, niektóre potrafią nawet grać na gitarze.
Graj.
Idzie do nas Samus?
Mocno. Jeszcze graj. Graj.
Nic dziwnego, że muzykalna suczka została ulubienicą publiczności i jury konkursu piękności. Pies, który gra na gitarze, ale okazało się, że także najpiękniejsza suczka dzisiejszego wydarzenia, czyli Nala. Jej właścicielka Kasia Domańska. Jak to się udało na nauczyć Nalę gry na gitarze?
Szynka wszystko wyjaśnia.
<laughs>
To jest najpiękniejszy piesek, ale powiedzmy ten najpiękniejszy piesek to jest, co to jest za rasa, czy to nie jest rasa, w ogóle jak to wygląda?
To jest nasz mały kundelek, państwo, od którego dostaliśmy Nalę, powiedzieli, że to jest mieszanka Jorka i Chihuahy. Czasami się w sumie zastanawiamy, czy to nie jest też mieszanka kota, bo wskakuje nam na parapety i chodzi po różnych miejscach w domu, ale oficjalnie mieszanka Jorka i Chihuahy.
Na psi piknik przyszły nie tylko uzdolnione psy, ale i uzdolnieni ludzie w każdym wieku. Domy Kultury Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych próbowały zaktywizować zwłaszcza tych najmłodszych. Na psim pikniku nie może także zabraknąć działań artystycznych. Za działania artystyczne, plastyczne odpowiada Dom Kultury Jagiellonka. Małgosia Nowacka-Jóźwiak razem z dziećmi tworzy tutaj na tym plastycznym stoisku budy dla psów.
Tak, tworzymy budy dla milusińskich, czy to pies, czy to kot, nieistotne, ważne, żeby każdy miał gdzie mieszkać.
W takiej budzie no nie zamieszka prawdziwy pies, ale mogą zamieszkać e, takie zwierzaki stworzone przez dzieciaków.
Oczywiście tutaj nawet na naszych, w naszych, naszych pracach pojawiły się w niektórych budach zwierzaki. Są naprawdę fantastyczne dzieciaki, podchwyciły temat, bawią się wspaniale, a przy okazji zaangażowały do tych działań swoich rodziców.
Powiedzmy, że takie zajęcia plastyczne odbywają się nie tylko na festynach, nie tylko w, plenerze, w plenerze, ale w sezonie, który się właśnie rozpoczyna, będzie można te działania kontynuować w domach kultury.
Tak, każdy dom kultury prowadzi bardzo różne zajęcia dla dzieciaków, między innymi właśnie zajęcia takie plastyczno-manualne. My jako Dom Kultury Jagiellonka również, w Domu Kultury Jędruś też takie zajęcia są, na które oczywiście serdecznie zapraszamy.
Śnieg na początku września to możliwe tylko na Opikniku, czyli osiedlowej zabawie, na którą Dom Kultury Orle Gniazdo z osiedla Lecha zaprosił wszystkich mieszkańców w sobotę trzeciego września.
Nazwa Opiknik wzięła się od projektu realizowanego rok temu tutaj na osiedlu Lecha. Realizowały go dwie studentki School of Form i nosił on nazwę O jak osiedle. Zaadoptowaliśmy sobie O, uznaliśmy, że nazwa O Piknik jest świetna, bo jakby taka jest idea też całej tej imprezy, żeby wszyscy, którzy przechodzą tutaj, poruszają się pomiędzy sklepem, kościołem, szkołą, szkołą, boiskiem, zatrzymali się właśnie z tymi słowami na ustach. O, piknik, zostajemy.
Choć piknik w tej formule odbywa się po raz trzeci, to jak widać nie znudził się mieszkańcom, a wszystko za sprawą atrakcji, których na pikniku jest co niemiara.
Program mamy dzisiaj bardzo napięty. Od samego początku mamy strefę uruchomioną, uruchomioną strefę warsztatową, strefę kreatywną, strefę sportową.
Odwiedziła nas straż pożarna, e, mamy warsztaty szycia nasze standardowe, malujemy dzisiaj buźki i pleciemy warkoczyki, e, robimy z gipsu, z gliny e, fajne, bardzo ciekawe figurki z pracownią Sztuka Mieszka. E, Gościmy również e, naszych e, niepełnosprawnych z e, klubu Tacy Sami, którzy sprzedają swoje e, wyroby. Gościmy Świetlicę Amici, która zrobiła nam fantastyczny pokaz tańca integracyjnego. E, Śpiewały nasze wokalistki z Domu Kultury, Kultury Orle Gniazdo, na co dzień uczące się z Anią Polowczyk.
Buenos Aires, Buenos Aires, Buenos Aires, Buenos, Buenos Aires.
A dlaczego warto pojawić się na pikniku?
To jest świetna okazja do tego, żeby się zintegrować społecznie i lokalnie. Bardzo często znamy swoich sąsiadów, ale nie mamy okazji z nimi porozmawiać. Ta przestrzeń tutaj jest przez nas specjalnie tak zaprojektowana, żeby było, było miejsce na to, żeby wspólnie wypić kawę, żeby wspólnie pobawić się z dziećmi na kocu, e, po prostu pobyć i, i poznać nawzajem e, sąsiada.
Patrząc na to, co mam za plecami, domyślają się Państwo zapewne, że wyjechaliśmy z naszą kamerą poza Rataje. Jesteśmy w Muzeum Etnograficznym w Poznaniu. A dlaczego właśnie tutaj? Ano dlatego, że właśnie w Muzeum Etnograficznym swoje dziewiąte urodziny obchodzi wydawnictwo Zakamarki, które swoją siedzibę ma właśnie w naszej dzielnicy na Nowym Mieście. Wiele atrakcji na tych urodzinach przeznaczonych jest dla dzieci, bo właśnie dzieci są głównym adresatem książek wydawanych przez wydawnictwo Zakamarki. Urodzinowa impreza Zakamarków odbyła się dokładnie w ostatnią niedzielę sierpnia. Większość atrakcji działa się w cieniu okazałych drzew, które rosną w ogrodzie muzeum, a skoro tak, to warto dowiedzieć się czegoś więcej właśnie o drzewach.
Drzewa dają nam pożywienie, tak? Czyli mamy na przykład kokos, mamy jabłka, mamy czeremchę, która jest też jadalna, mamy y, jarzębinę, którą już próbowali co niektórzy, mamy orzechy.
Jarzębinę.
Ale nauka rozpoznawania drzew to zaledwie jedna z bardzo wielu urodzinowych zabaw, o czym za chwilę przekona Państwa nasza rozmówczyni. Kto czyta książki, ten ma bardzo dużo pomysłów i myślę, że potwierdzi to pani Katarzyna Skalska, szefowa wydawnictwa Zakamarki. Yy, dużo pomysłów, dużo pomysłów na to, jak się bawić w taką niedzielę jak dziś.
Tak, wydajemy książki, ale też bardzo lubimy się bawić z dziećmi i wykorzystywać książki do różnych działań, aktywności. I to właśnie się tutaj dzieje dzisiaj w Parku Muzeum Etnograficznego.
Powiedzmy, co te wszystkie dzieciaki, które przyszły na dziewiąte urodziny Zakamarków, mogą tutaj robić dzisiaj.
Przygotowaliśmy dzisiaj warsztaty, które Są inspirowane książkami wydanymi w ciągu ostatniego roku. Lepimy słonia pomelo z gliny, pleciemy koszyki wiklinowe dla mrówkojada, który ma bardzo dużo cebuli do pokrojenia i te cebule musi w tych koszykach przechowywać. Jest też bieg taki na orientację z pytaniami na temat Sztokholmu i Szwecji w związku z naszą książką Sztokholm, znam to miasto. Mamy też warsztat, który się nazywa Migotliwe Mobile. To taka dosyć tajemnicza nazwa, a tworzymy takie mini dzieła sztuki w związku z książką Piękno i sztuka, co to takiego. Robimy też widoczki, takie czasami nazywane niepkiem, takie obrazki, które, takie kompozycje, które w ziemi się robi i przykrywa szkiełkiem. To są takie zabawy podwórkowe właściwie naszego pokolenia, ale tutaj zainspirowała nas przyjaźń dwóch bohaterek z naszych książek, które też sobie zakopują różne skarby pod krzakiem róży. Mamy też spacer botaniczny związany z inwentarzem drzew. Chodzimy tutaj po parku i patrzymy, jakie drzewa uda nam się rozpoznać, jak je rozpoznawać, czy po korze, czy po liściach. Cóż jeszcze? Mamy też kącik czytelniczy tutaj właśnie w akcji. Czytamy książki wszystkim dzieciom, które chcą na chw- przez chwilę odpocząć.
To może jeszcze spytam tak, w zeszłym roku, w zeszłym sezonie wydawnictwo Zakamarki pojawiało się również na Ratajach. Można było brać udział w wydarzeniach, w których braliście udział także w Domu Kultury Jagiellonka. Czy w tym roku coś będzie się działo również na Ratajach?
No mamy nadzieję, że uda nam się dalej współpracować z Domem Kultury i będziemy się starać, żeby być właśnie w różnych miejscach Poznania, również na Ratajach.
To już ostatnia z naszych wakacyjnych relacji, choć mamy wrzesień. Zapraszamy do powspominania letnich przygód, choćby takich jak ta, która czekała na półkolonistów z Domu Kultury Jagiellonka. W ostatnim sierpniowym turnusie dzieci udały się na przejażdżkę grodziską koleją drezynową. Na stacji Ujazd Wielkopolski miały do dyspozycji różne wehikuły i środki lokomocji.
No, jest to wyjątkowe miejsce, gdzie można spotkać różne pojazdy, i maluchy na torach, i rowery szynowe, i takie drezyny z początku dwudziestego wieku. No, jest to niepowtarzalne miejsce, pełne uroku i fajnej przygody zawsze.
Drezyny kursują po torach nieczynnej już linii Kościan-Grodzisk, zatem wsiadamy i przyglądamy się wielkopolskiemu krajobrazowi.
Ta nasza linia kolejowa to jest taka linia taka typowo rolnicza, powiedzmy, więc można spotkać i kombajny, i ciągniki w porze właśnie takiej jesiennej czy letniej, ale też zwierzęta, bo też mamy tutaj takie tereny leśne, sarny, dziki, lisy przede wszystkim, no i ptactwo dziko żyjące. Także bardzo ciekawy klimat i krajobraz tutaj się przed nami rozwija.
Na szlak Grodziskiej Kolei Drezynowej półkolonie wrócą być może w przyszłym roku, ale osoby, którym spodobało się w Ujeździe, nie muszą wcale czekać na przejażdżkę do następnego lata.
Sezon turystyczny trwa w sumie cały rok. Wiadomo, że w latem i w okolicach wiosny i jesieni najwięcej jest takich wycieczek na drezyny ręczne czy tam spalinowe. A jesienią mamy też taki wagon kolejowy, w którym możemy organizować różnego rodzaju imprezy zamknięte powiedzmy, gdzie mamy też w tym wagonie jakieś kozy, ten piecyk, gdzie można napalić sobie ciepło. Jest bardzo ciepło, fajnie i wtedy tam imprezujemy.
Zaśpiewać w tym momencie piosenkę, wsiąść do pociągu byle jakiego byłoby nietaktem, bo przejażdżka drezynami z Ujazdu Wielkopolskiego to z całą pewnością kurs z pompą. W naszym programie przenosimy się teraz na Stadion Olimp na osiedlu Rusa. Już niedługo, w niedzielę jedenastego września, bardzo dużo będzie się tutaj właśnie działo. Co się będzie działo, opowie nam Damian Kozłowski.
Tak, jedenastego września, to jest niedziela, organizujemy piknik rodzinny pod nazwą Poznajmy się. Od godziny trzynastej do siedemnastej serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Chartowa, a osiedla Rusa obowiązkowo. Od godziny trzynastej rozpoczynamy pokazem zajęć zumby dla dzieci. O godzinie czternastej zapraszamy wszystkie dzieci z rodzicami na przedstawienie w wykonaniu artystów Dobrego Teatru Podróż dookoła świata przez wesołych piratów.
Zapraszamy tutaj na stadion po to, żeby się dowiedzieć, co będzie można robić w ciągu całego roku właśnie na osiedlu Rusa w placówkach. Jakie to są placówki?
Oczywiście no, jest doskonała okazja, aby zaprezentować naszą działalność kulturalną, sportową, żebyśmy się poznali. Mamy cztery kluby na osiedlu Rusa. Wszystkie kluby zaprezentują swoją ofertę. Będzie namiot promocyjny, w którym będzie można porozmawiać z instruktorami.
My, nie czekając na piknik, porozmawialiśmy z instruktorami już teraz. Zaczynamy od klubu Szóstak, gdzie z oferty kulturalnej mogą korzystać starsi i młodsi. Zajęcia ruchowe w Szóstaku to gimnastyka dla seniorów, dla mam z dziećmi oraz dla kobiet w ciąży. Nie brakuje również zajęć artystycznych dla dorosłych, ale i dla dzieci.
No dzieciaki wiadomo, rysują, malują, poznają różne formy. Przede wszystkim uczą się, że z niczego może powstać coś pięknego, no i miło spędzają ten swój wolny czas. Nowością, którą mamy w klubiku w tym roku po raz pierwszy i zapraszamy, jest takie coś jakby plac zabaw na niepogodę. Teraz jeszcze mamy słoneczko i z dziećmi można sobie wyjść na place, które zresztą na Rusa są piękne i mamy piękny nowy, na których jest zawsze tłoczno, ale za chwilę pogoda nam się zmieni, słoneczko nam zniknie, zaczną padać deszcze i nie mamy co ze sobą zrobić. Wtedy można przyjść do klubiku, posiedzieć sobie z koleżanką, sąsiadką, porozmawiać, wymienić swoje doświadczenia kulinarne, wychowawcze, modowe, a dzieci w tym czasie na dywaniku razem mogą się pobawić.
Zabawy nie zabraknie również w klubie Skrzat.
Ja zapraszam serdecznie rodziców z dziećmi albo opiekunów z dziećmi od lat trzech do klubu Skrzat na zajęcia raz w tygodniu, półtorej do dwóch godzin i to przeważnie z poniedziałek od godziny dziesiątej, a jeśli ktoś nie może, to zapraszam we wtorek na godzinę szesnastą.
Zadaniem zajęć w klubie Skrzat na osiedlu Rusa jest przygotowanie najmłodszych do startu w przedszkolu i w szkole, a oprócz tego Skrzat zaprasza na zajęcia ruchowe.
Zapraszamy serdecznie dzieci, a szczególnie dziewczynki w wieku od czterech do siedmiu lat na zajęcia taneczne. Jeżeli któraś dziewczynka chce być w przyszłości, czyli liderką, to w środę o godzinie szesnastej serdecznie zapraszamy. Od czterech do siedmiu lat, a chłopcy też mogą, zapraszamy.
Zajęcia dla małych cheerleaderek prowadzi Marta Maj. Być może uczestniczki chętnie podopingują chłopaków, których do drużyn piłkarskich zaprasza trener Leszek Dawidziak.
Zapraszamy wszystkich piłkarzy, którzy chcą rozwijać się piłkarsko, do sekcji piłki nożnej Orle Gniazdo. Zajęcia odbywają się od godziny szesnastej do siedemnastej na boisku Orlika przy szkole podstawowej numer pięćdziesiąt jeden. Cały miesiąc wrzesień i październik będzie trwał nabór dzieci w wieku od klasy pierwszej do trzeciej. Także serdecznie zapraszam. Nadmieniam tylko, że nasza sekcja już działa dwadzieścia jeden lat przy klubie Orle Gniazdo. Dzieci są bardzo zadowolone z udziału w różnych zawodach i zajęciach sportowych. Także bardzo serdecznie zapraszam.
Pora zaprosić na kolejne wydanie Ratajskiego Fyrtla Kultury. Spotykamy się premierowo we wtorki o szesnastej trzydzieści, zatem do zobaczenia we wtorek trzynastego września.